Dzień dobry, witam Was serdecznie. Słuchajcie, ja dzisiaj jestem na gościnnych występach, czyli jestem w salonie Audio Forum. Panowie, wielkie dzięki za gościnę. Dziękuję, że przygotowaliście dla mnie tę salę. Za chwilę tutaj przetestuję naprawdę wyjątkowe urządzenie. A jest to projektor, przyścienny projektor JMGO O2S Ultra. Nie wiem, jak go nazwać. Słuchajcie, no to jest jakiś Mercedes, Porsche wśród samochodów, ale to jest chińska marka, ale mega wypasiona. Zapraszam Was serdecznie na recenzję tego wyjątkowego projektora. No dobrze, pozwólcie, że Wam przedstawię. Oto projektor przyścienny, ten, który trzymam w ręce, drugi stoi obok mnie. On jest podłączony już oczywiście do zasilania. Wyświetla obraz na specjalnym ekranie, który powstał właśnie z myślą o tym projektorze, o tym modelu, czyli JMGO O2S Ultra. No jest naprawdę zarąbisty, ale za tę zarąbistość niestety trzeba sporo zapłacić, bo kosztuje ponad 11 tysięcy złotych. No zaczynam też od tego, bo to ta cena już też sugeruje, że to oczywiście nie jest urządzenie dla wszystkich. To jest urządzenie dla tych, którzy po pierwsze mają trochę kasy w portfelu, po drugie mają odpowiednie pomieszczenia, a raczej odpowiedniej wielkości ścianę i są po prostu zapalonymi kinomaniakami. Ale jeżeli go kupicie, to ten projektor odda Wam z nawiązką wszystko to, co potrafi i będziecie moim zdaniem z niego zadowoleni. Ale okej, zacząłem od chwalenia, a trzeba przejść do konkretów. Projektor przyścienny, co to oznacza? A więc on to oznacza, że nie musicie go oddalać od ściany. Można go też nazwać ultraszerokokątnym, ultra krótkiego rzutu i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego on jest wyjątkowy? No słuchajcie, kilkanaście centymetrów od ściany wystarczą, naprawdę te kilkanaście centymetrów, żeby uzyskać obraz o przekątnej 100 cali, maksymalnie do 150 cali. A więc nie musicie w domu robić jakiegoś remontu, rewolucji i tak dalej, i tak dalej. Wykorzystujecie Tą tę półkę, szafkę telewizyjną, którą macie w domu, może być zwykła ściana oczywiście, na której będziecie rzucać obraz, ale możecie także wyposażyć się w ten specjalny ekran też produkcji JMGO i on jest wyprodukowany i skonstruowany z myślą właśnie o O2S Ultra. Jestem Wam też winny wyjaśnienie, ten obraz, który tutaj troszeczkę migoczy, to odświeżanie, prawda, na tym ekranie, tego nie widać. Tego ludzkie oko nie wyłapuje, spokojnie to wyłapuje kamera. W rzeczywistości obraz jest naprawdę fantastycznej jakości, oczywiście w rozdzielczości 4K. Ale chciałbym Wam zwrócić uwagę jeszcze na jeden element. To, że jak on jest wykonany, zbudowany i tak dalej, doskonale, naprawdę najwyższej jakości materiały, wszystko jest idealnie ze sobą spasowane, dopasowane, natomiast on jest mały. Jak na projektor przyścienny, to wydaje mi się, że to jest chyba, o ile nie najmniejszy, to jeden z najmniejszych przyściennych projektorów, które mają takie parametry, no bo 4K, ok, Dolby Vision, ok, słuchajcie, HDR10, oczywiście, że jest. Jeżeli chodzi o jasność, 3600 isolumenów. Naprawdę, słuchajcie, ci z Was, którzy uważają, że tylko telewizor w jasny dzień jest w stanie pokazać, oddać Wam jakość, fantastyczną jakość obrazu, no to mam dla Was informację, że ten projektor też daje radę, nawet kiedy jest jasno, przy czym oczywiście muszę się zgodzić, to nie jest OLED, prawda? To nie jest telewizor OLEDowy, który no będzie lepiej sobie radził, kiedy jest słoneczny dzień, nie mamy zasłoniętych okien. To jest absolutnie naturalne i to dotyczy każdego projektora, czy takiego zwykłego, czy przyściennego. Jeżeli chodzi o system, no to mamy tutaj, już Wam pokazuję, Google TV. Co akurat mnie naprawdę bardzo cieszy, że tu jest Google TV, dostęp do wielu, wielu aplikacji, które z pewnością większość z Was zna. Jest oczywiście też sklep, możecie z niego czerpać garściami. Są wszystkie aplikacje absolutnie potrzebne do tego, żeby oglądać, streamować filmy, seriale i tak dalej, i tak dalej. Są też gry, a więc naprawdę luz. Ten Google TV działa mega płynnie, mega płynnie, nic się absolutnie nie zacina. Wbudowana pamięć w tym projektorze to aż 64 GB, a więc naprawdę można sporo treści w pamięci tego projektora zapisać. Natomiast jeżeli chodzi o przygotowanie tego projektora do odtwarzania, wyciągacie z pudełka, podłączacie, ustawiacie 17-18 cm od ściany, włączacie, logujecie się na konto Google'a, ściągacie aplikację, logujecie się na tę aplikację. That's it. Dlaczego that's it? A co z trapezem? A co z autofokusem? Słuchajcie, tu wszystko odbywa się automatycznie. Mamy automatyczne ustawianie trapezu, mamy automatyczny autofokus i to naprawdę działa rewelacyjnie. Dlatego ja lubię JMGO, bo ja już testowałem wcześniej ich taki tradycyjny, do dalekiego rzutu projektor. Byłem z niego mega zadowolony, tam też było 4K. I wiem, że tu jest tak samo, po prostu wszystko można, wszystko ustawia się automatycznie, ale oczywiście, jeżeli chcielibyście coś tam ustawić pod siebie albo pod ścianę, która jest specyficzna, chociaż on nawet rozpoznaje rodzaj ściany, to jest specjalny tryb rozpoznawania ściany, koloru tej ściany, faktury tej ściany i dostosowuje wyświetlany obraz właśnie do waszej ściany kolorystycznie, barwowo i tak dalej, i tak dalej. Fakt, pracownik tutaj Audioforum mówił mi, że kiedy ustawili ten projektor i rzucili obraz na taką perforowaną ścianę, chropowatą troszeczkę, to ta jakość obrazu nie była taka idealna i on czasami się, jeżeli chodzi o tę automatykę, gubił. A więc najlepiej, słuchajcie, naprawdę bez udziwnień, żeby to była ściana. Oczywiście, jeżeli kogoś będzie stać na ten projektor, to warto chyba dorzucić trochę kasy i kupić ten ekran, który jest minimalistyczny, jest świetnie wykonany naprawdę i powoduje, że jakość wyświetlanego obrazu jest lepsza na tym ekranie niż na tradycyjnej ścianie. Chociaż ja w domu, no właśnie, ja w domu to nie mam takiej ściany, na której mógłbym wyświetlić obraz o przekątnej 100 albo 150 cali. A więc posiłkowałem się zoomem, bo tutaj też jest oczywiście dostępny zoom. Troszeczkę zmniejszałem ten obraz, żeby móc oglądać treści właśnie na tym projektorze, ale też byłem mega zadowolony. Słuchajcie, ja mam w domu telewizor 55 cali, więc jak nawet sobie zrobiłem tym projektorem na ścianie 80 cali, świat i ludzie. Dla mnie w zupełności wystarczy. Ale tak jak Wam powiedziałem, jeżeli ktoś ma dom albo duże mieszkanie i chce sobie zrobić taki kinowy pokój, prawda, <laughs> to jest absolutnie sztosik, sztosik. Bez remontu, bez przerabiania chałupy. Instalujecie, ustawiacie pod ścianą, siadacie, oglądacie. Za chwilę wrócę jeszcze do jakości wyświetlanego obrazu, bo chciałbym się oczywiście skupić też na zaawansowanym systemie optycznym MALC, ale teraz chciałbym zahaczyć troszeczkę o audio, bo to też jest istotna kwestia. Czy mając ten projektor w domu, musicie go podłączać do domowego kina albo do głośnika po Bluetoothie zewnętrznego, bo oczywiście jest to możliwe. Możecie, ale nie musicie. Tak, możecie. Dlaczego możecie? No bo zobaczcie, co się dzieje z tyłu. Mamy dwa HDMI, naprawdę jest szybkie, jest USB, jest Gniazdo ethernetowe, jest optyczne i jest oczywiście zasilanie. I co jest ciekawe, jeżeli podłączycie, słuchajcie, po HDMI albo po optycznym zewnętrzne źródło dźwięku, no bo zakładam, że to będzie kino domowe, niczego nie musicie ustawiać. Wszystko dzieje się automatycznie w tym projektorze. On po prostu jak gdyby odbiera albo zauważa, że został podłączony do kina domowego i po prostu przełącza dźwięk na kino domowe. Natomiast jeżeli nie chcecie albo nie macie kina domowego w domu i chcielibyście, żeby ten projektor Wam zapewnił dobrej jakości dźwięk, no to puszczę Wam coś, zwłaszcza, że słuchajcie, poczekajcie, o, tu puścimy, zwłaszcza, że tutaj dźwięk w tym projektorze powstał, system dźwięku w zasadzie, powstał przy współpracy z renomowaną marką Dynaudio. A więc naprawdę jest grubo. Posłuchajcie teraz.
Łapy w górę. Wszyscy kurwa, ale już.
Przepraszam, ale jest po polsku.
Szybciej.
Przejdziemy sobie na angielski, bo to jakość dźwięku będzie lepsza po prostu bez lektora.
Toalety puste.
Jak jest bez lektora, to jest zawsze lepiej.
Just move, move.
Przełączyłem już na język angielski.
Don't look at them, just move.
Proszę uprzejmie.
Move. Move now.
To jest 57%.
Get up, follow them.
Come on, get on with it. Move it. Hands. Hands.
Right, everybody on the floor, keep your hands above your head so I can see them. Slowly.
Conference room secure.
Nie słyszycie tego.
Antenna up on the satellite phone.
Natomiast przestrzeń, która dobywa się z tego urządzenia, z tego projektora, naprawdę nas otacza.
Location secure. Anyone in the processing team, stand
Jest to świetnie zrobione, świetnie dopracowane i możecie bez żadnego problemu korzystać tylko z tego systemu audio, który jest już fabrycznie wbudowany w ten projektor. Ja jeszcze chcę Wam pokazać krótką prezentację, jeżeli chodzi o dźwięk, ale to przejdę sobie na Apple TV, bo to jest dość istotne, jak przynajmniej dla mnie, bo film Formuła F1, prawda? No to jest mega, mega film, nie muszę nikomu przedstawiać. O, mamy tutaj, jesteśmy. I teraz te dźwięki, które do Was dotrą, moim zdaniem będą rewelacyjne. Uwaga.
Can Hayes hang on? And he does!
See that? That's how you race, boys. When you get back in that car, you need to do the same goddamn thing.
Sonny Hayes brings it into pit lane after an epic third stint and puts Chip Hart Racing out in front. Now it's up to Kale Kelso to hang on to that lead.
Musicie mi zaufać, że naprawdę jeżeli chodzi o jakość audio, jest to świetnie zrobione. Naprawdę świetnie zrobione. Oczywiście, jeżeli macie kino domowe, warto podłączyć do kina domowego, bo ten efekt będzie jeszcze lepszy, prawda? Ten otaczający nas dźwięk będzie jeszcze bardziej pełny. Natomiast no, tutaj są wbudowane głośniki 20-watowe o mocy 20 watów, ale do tego mamy też dynamiczny i głęboki bas 45 Hz. I to wystarczy, słuchajcie, do takiego pokoju, jak tutaj jestem, żeby mieć to wrażenie, że ten dźwięk naprawdę nas otacza. Mówiłem Wam już, że rozdzielczość wyświetlanego obrazu to 4K UHD. Ale nie mówiłem Wam, że jest to projektor laserowy. I teraz przejdziemy do tego systemu MALC. No to nowoczesna technologia, która opiera się na trójkolorowym źródle światła RGB. Co nam to daje? No, daje nam to to, że uzyskujemy no, niesamowicie żywe kolory, doskonałą jasność i głębię obrazu. Optyka właśnie laserowa to AMALC no, przewyższa tradycyjne technologie lampowe i LEDowe, oferując po prostu wyjątkową wydajność oraz stabilność obrazu w różnych warunkach oświetleniowych. A więc to oznacza, że coś, zresztą też automatycznie ustawia się jasność wyświetlanego obrazu. Tu jest wszystko tak przemyślane, żeby obojętnie w jakich warunkach będziecie używali, oglądali na tym projektorze filmy, żeby to było optymalnie, żeby to był optymalnie najlepszej jakości obraz. Wrócę jeszcze do tych jasnych dni, słonecznych dni, wtedy będzie oczywiście troszeczkę gorzej, nie liczcie wtedy na piękne czernie. Natomiast kiedy zasłonicie okna albo kiedy zrobi się po prostu ciemno, on wieczorem pokazuje swój naprawdę taki prawdziwy pazur technologiczny i jakościowy, jeżeli chodzi o i czernie, o kolory, nasycenie, kontrast. Wieczorem i w nocy absolutnie wymiata. Wyobraźcie sobie teraz jeszcze tę przekątną obrazu 150 cali. No to czy to nie jest naprawdę no, prawdziwe kino w domu? Jak dla mnie? Absolutnie jest. Natomiast no oczywiście, żeby ten projektor był na maksa przyścienny, no to musi mieć współczynnik projekcji odpowiedni właśnie do tego typu projektora. I wyobraźcie sobie, że ten projektor dysponuje współczynnikiem projekcji 0,16 do 1. Tak jest. Dlatego to tak pięknie wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o żywotność lampy, to wynosi ona w trybie normalnego wyświetlania obrazu 30 tysięcy godzin, a kontrast to 4000 do 1. No dobrze, dla kogo jest ten projektor? Muszę Was uspokoić, dla każdego.
Dla każdego, który ma odpowiednie warunki, żeby w domu albo w mieszkaniu na ścianie wyświetlić obraz o przekątnej 100, maksymalnie 150 cali. Oczywiście 100 cali też wchodzi w grę. Dlatego, który ma trochę kasy na to, żeby zainwestować w ten projektor, ale jeżeli to zrobi, jeżeli naprawdę to zrobi, nawet kupując ten projektor na raty, to będzie mega, mega zadowolony. Możecie także ściągnąć, bo o tym Wam nie mówiłem, aplikację na smartfona i na przykład sterować oczywiście tym projektorem ze smartfona, ale możecie także go wykorzystać, tę aplikację, do na przykład ustawienia, spłaszczenia obrazu. Tam się wyświetla taki QR kod, który Was łączy z aplikacją i pomaga ustawić spłaszczenie ekranu. Zresztą tutaj wszystko ustawia się automatycznie. Nie musicie się na niczym znać, ale możecie też przejść w tryb ręczny, dlaczego nie? Oprócz doskonałej, fantastycznej jakości obrazu 4K UHD, w bardzo dobrej jakości dźwięku, dekodowania Dolby Audio, obraz Dolby Vision, no tu naprawdę jest wszystko, co mieć powinien topowy, absolutnie topowy projektor, no, który kosztuje niestety troszeczkę dużo. Mam nadzieję, że z czasem ten projektor będzie trochę tańszy, ale też absolutnie ogromną zaletą tego projektora jest fakt, że żeby z niego korzystać, to możecie wykorzystać półkę, szafkę pod telewizor, którą macie już w domu. Niczego nie trzeba przerabiać, niczego nie trzeba budować, przygotowywać, jakiegoś mocowania i tak dalej, i tak dalej. No i do tego jeszcze jest pilot, bo o tym wam nie powiedziałem. Zapomniałem o tym pilocie, on jest bardzo fajny. Świetnie zrobiony, nie jest na baterię, nie musimy wymieniać, kupować baterii. Ładowany przez gniazdo USB typu C, więc ma wbudowany akumulator. Przyciski są podświetlane. To też jest klasa sama w sobie, jeżeli chodzi o tego pilota. To wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten wyjątkowy projektor. Wyjątkowy pod wieloma względami. JMGO O2S Ultra 4K. Trzymajcie się. Na razie. Hej.